Allan Krupa nie przestaje zaskakiwać. Syn Edyty Górniak ostatnio podjął decyzję o zmianie nazwiska i metamorfozie, a teraz szykuje się do kolejnego, jeszcze bardziej odważnego kroku. Jego mama musiała doznać sporego szoku. Edyta Górniak, jedna z najpopularniejszych polskich wokalistek, przez lata była obiektem zainteresowania zarówno fanów, jak i mediów. Jej życie prywatne zawsze budziło sporo emocji. Artystka związana była z wieloma mężczyznami, co często skutkowało głośnymi rozstaniami. Jednym z najbardziej znanych związków Górniak był ten z Dariuszem Krupą, z którym ma syna Alana. Ich relacja wzbudzała wiele nadziei, jednak zakończyła się rozwodem. Pomimo licznych rozczarowań, piosenkarka nie traci wiary w miłość i wciąż poszukuje szczęścia u boku odpowiedniego partnera. Oprócz burzliwych związków zmagała się również z innymi wyzwaniami w życiu prywatnym. Artystka otwarcie mówiła o swoich problemach zdrowotnych, a także o trudnościach w pogodzeniu kariery z macierzyństwem. Pomimo tych wszystkich przeciwności losu, Edyta Górniak zawsze starała się zachować pozytywne nastawienie i skupić na swojej muzyce. Jej niezwykła siła charakteru i talent sprawiły, że zyskała rzeszę wiernych fanów, którzy wspierają ją w każdej sytuacji. To, co dodaje jej siły i czego nie ukrywa, to jej silna relacja z synem Allanem. Jej życie prywatne, szczególnie relacje z synem Allanem, budziły ogromne zainteresowanie. Wychowywanie syna w świetle reflektorów nie było łatwym zadaniem. Górniak starała się zapewnić Allanowi jak najbardziej normalne dzieciństwo, jednak nie zawsze było to możliwe. Mimo licznych prób ochrony syna przed mediami, jego życie prywatne często stawało się tematem tabloidów. Allan, dorastając, musiał zmierzyć się z presją związaną z byciem synem gwiazdy. Wygląda na to, że wybrał drogę podobną do tej, jaką wiedzie jego matka, i zajął się muzyką. W związku z tym w życiu Allana zaszło kilka radykalnych zmian. Młody raper, pragnąc wykuć własną ścieżkę w branży muzycznej, zdecydował się na radykalną zmianę. Odrzucając nazwisko ojca, z którym nie chciał być już dłużej utożsamiany, wybrał zupełnie nowe, artystyczne alter ego, Allan Enso. Choć jeszcze nie potwierdzono, czy zmiana ta jest już prawnie zatwierdzona, czy też na razie ma charakter medialny. Niewątpliwie świadczy o jego ambicjach i chęci zbudowania niezależnej tożsamości artystycznej. Zmienił nazwisko na swój pseudonim, żeby nie zarzucano mu, że buduje karierę na nazwisku tak wielkiej gwiazdy, jaką jest jego mama. Ceni to, że ma tak wspaniałą mamę, tak wielkiej klasy artystkę i nie ukrywa, że dało mu to łatwiejszy start, a na pewno dało to wrodzony talent. Natomiast chce budować swoje nazwisko swoją uczciwą pracą. Poza tym niemożliwe jest dorównać takiemu nazwisku jak Górniak. Allan przyjął na nazwisko pseudonim, którym posługuje się na scenie, występując jako raper i DJ, tłumaczył w Super Expressie agent Allana. Ale nie tylko nazwisko było obiektem zmiany, dużo się też zmieniło w wyglądzie.
Przy jego boku od niedawna można zauważyć także pewną piękność. Syn znanej artystki ma ambitne plany wobec tej relacji. Ostatnio trudno nie zauważyć, jak bardzo zmienił się syn Edyty. Dojrzał, nabrał pewności siebie i zupełnie inaczej się prezentuje. Jego życie prywatne także układa się wzorowo. Od dłuższego czasu jest związany z Nicole Pniewską, córką znanego influencera i biznesmena, Barta Pniewskiego. Para wydaje się być bardzo szczęśliwa. Jak donosiły media, dla miłości Allan zdecydował się na pewne poświęcenie i przeprowadził się na jakiś czas do Monako, gdzie mieszka jego przyszły teść. Jednak życie w wielkomiejskiej posiadłości szybko mu się znudziło i wraz z Nicole wrócili do Warszawy. Według znajomego pary są duże przesłanki, że Allan będzie niedługo chciał przenieść znajomość na wyższy etap. Allan jest zakochany po uszy. Niewykluczone, że niedługo oświadczy się Nicole, przekazano w Super Expressie, podczas gdy ojciec Nicole, dzięki któremu młodzi są właściwie razem, najprawdopodobniej nie będzie miał nic przeciwko sakramentalnemu tak, nie wiemy jeszcze, jak na ślub zapatruje się matka Allana. Edyta Górniak od lat przecież uważała siebie i syna za swój cały świat. Takie powiększenie rodziny może ją jednak uradować. Piosenkarka mocno wspiera syna w karierze i życiu uczuciowym. Biorąc pod uwagę jej bliską relację z Nicole, chętnie przyjmie ją do rodziny.